Ech, o, jestem w domu. Co tu się stało? Co to tam leci? Ech, no. Ja tu przyszłam, bo zapomniałam mojej ładowarki, ale zaadoptowałam też paru y, ludzi. Co to jest? Do śmieci z tym. Y, no. Y, zaadoptowałem paru ludzi. No i zaraz ich zawołam, że mogą wejść tutaj. Tu jest czysto, czysto, ładnie. Dobra, możecie wejść. Dobra, chodźcie. Chodźcie, jak już jesteście, to chodźcie. Oprowadzę po was po waszym domu.
Nie, poda- nie, ja zeskanować teren. To mi to nie pasi to.
Tutaj mamy kino. Patrzcie, tu.
Gdzie mam to? Gdzie mam to?
Tutaj kino ma macie.
To w moich ustawieniach.
Okej.
Tutaj macie kino.
Co jest?
Y, takie domowe kino duże. Y, jest duże, y, jest ładne.
Czekać mi obszar tak. O, o Jezus Maria, co tu jest?
No, fajne, fajne.
Co ty tak powoli idziesz?
Ja to wszystko normalnie widzę. Tu świecę.
Ja się chyba świecę w ciemności. Ja się chyba świecę.
Ja, ja świecę, ale mam skaner włączony.
Wszyscy się świecą chyba. Dobra, chodźcie, idziemy dalej.
To normalnie wszystko widzę. Oh yeah. Spoko. Się nadaje. O, włączę scanning.
Y, tutaj mamy piwnicę, do której nigdy nie wolno wchodzić bez mojego pozwolenia, dobra?
Świateł. I to zostawię. Mogę zeskanować ten teren?
Nie.
Rzeczywiście nie da się otworzyć, sprawdzałem.
Czekajcie, bo wasz brat się zawiesił. No, tu jest pokój waszego dziadka. Dziadka tutaj na razie nie ma, bo gdzieś zniknął. E, dobra.
Ciekawe, że się ogląda.
Dobra, chodźcie.
Ciekawe to wygląda, ale tu nie pasuje.
Chodźcie, chodźcie. Ej, chodź.
Zeskanował. Świetnie. Tak, skanuję teren na razie W.
Chodź.
Dobra, możemy pójść do góry, tylko musicie mi, mnie, y, y, musicie mi y, pomóc, bo ja, ja tam nie wjada.
Mi się wyłączył przypadkowo. Ja go na przykład miał. Jezu, nikt mi we mnie wchodzi.
Dobra.
Ja nie wjada?
Dawaj.
Wiemy.
Ja wjada. Ja wjada. Ja zawsze wjada.
Chyba inny, inny furor by był realny i musiał chyba zrobić tuning.
Dobrze, dobrze.
<laughs>
Tutaj y, macie wa- pierwszą łazienkę. I tutaj czasami się pojawia wasz dziadek.
E, wyjdź, ja muszę skorzystać.
Tutaj się czasami pojawia wasz, wasz dziadek.
Poszło won, muszę skorzystać.
Y,
Poszło won.
Ja skanuję teren, skanuję teren.
ale przecież protogony nie muszą korzystać z toalety.
Ja muszę wykorzystać. A to racja.
Daj. Babka, przesuń się, zeskanuję teren.
Pomyliłam się.
Ja skanuję teren.
I tutaj czasami może się pojawić wasz dziadek i wynieść przepychaczkę do próżni, ale to on ma tysiąc lat, to musicie mu wybaczyć.
Skanowane.
Chodźcie, chodźcie.
Mogę iść.
Idziemy dalej.
Oho, mój bracie.
A dobra, to później, później go oprowadzicie.
Eee, słuchajcie, mój brat.
O, e, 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 coś jest, a, okej.
Dobra. Y, tutaj macie wasz pokój.
Scan terrain.
Tu jest wasz pokój.
W tym terenie.
Ej, dobra, teraz idziemy, teraz idziemy tutaj y, do, y, do pokoju y, gamingowego, gdzie będziecie mieli aktualizację.
Chodźcie!
Tutaj, o, tutaj w tym pokoju.
Wysłane.
Okej.
Tutaj się podpinacie do komputera i pobieracie
Fortnite, Fortnite, Fortnite,
O.
aktualizację.
Fortnite, Fortnite, Fortnite.
A po co ci Fortnite na komputerze, jak ty możesz u siebie?
Ja ci powiem, że pani babka, babka.
Dobra, chodźcie. Co?
A na raz.
Ja mam system operacyjny nie jest zaktualizowany. Ale zeskanowałem swój teren, zeskanowałem. Całego domu.
Chodźcie, chodźcie. Tutaj jest, tutaj jest mój pokój.
Jest plus. <laughs> To będę wiedzieć, co ci wiedział.
Razem z garderobą. Tutaj, tutaj akurat koniec mojego programu leci. Y,
Okej.
no. Y, I ta, tutaj mam moją toaletę prywatną. Możecie też tutaj chodzić, jak y, będzie tamta zajęta, albo ktoś komuś się zapcha. Y, I takie pytanie, czy jesteście wodoodporne?
E, tak. Przynajmniej ja.
Eee...
Ja, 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 ja jeszcze nie, bo jestem najmłodszy, jeszcze nie mam tego systemu.
No jak ty włączysz ten skaner?
Nie mam tego systemu. R K i jak masz te Proto C Screens. Corf, Cortana i Sterling.
Znowu funny moment.
To jest Cortana, ale ja to rozumiem jako, jako ten, ładowanie.
Tak, funny moment. No to jest dalej, znowu.
A, muszę tutaj przygotować. Ej, chodźcie, chodźcie roboty na y, obiad.
Idziemy, idziemy, no tacy, tacy szybcy nie
Chodź.
Low battery.
jesteśmy, co?
Oho.
Czekajcie, poczęstuję was wszystkich tutaj. I wy już
Jakiś kontakt jest?
Ale my jesteśmy robotami, my
siadajcie do stołu.
Jakiś kon...
jemy. Ale my nie jemy.
Potrzebuję kontaktu. Jaki mi kontakt?
Y, tam jest za kanapą jeden.
Babka. My jesteśmy robotami, my nie jemy.
Mój... Jak nie, jak nie zjecie, macie karę na, na komputer.
Ale my jesteśmy robotami, gdzie my to sobie mamy wetknąć?
Nie wiem, w o, ten... Do ładowania.
Ale my tutaj wyżej się możemy pod wodą, no dobra.
W ten do ładowania.
Jak ja mam to zjeść niby?
Bo wasz brat jest taki wyczerpa...
Nie mów.
On chyba ma import, wiecie.
No tak.
Wy macie import w samym wiecie gdzie?
Tak. Wiemy gdzie.
No niech będzie.
Tak.
Zjedzcie sobie pizzę.
O, o nie, ja pokazałem ci moje porto, nie. Co ja zrobiłem?
Zjedzcie sobie pizzę.
Oj.
Jak nie zjecie pizzy, to macie karę.
Starting. O, witam z powrotem.
Mm. No.
No. Aha. Aha, fajnie. Zaktualizuję system.
Zjedzcie sobie tutaj.
A, em, em,
Zjedz.
I szukam, idę szybko, idę potem do komputera.
babka nam każe zjeść pizzę, ale gdzie my mamy to sobie wetknąć?
Do ładowania ten.
Chyba na pewno.
Babka najlepsza jest przez duże B.
Ej. Mm.
Boże, nie wiem, czy nie będę musiał tego wypróbować.
Babka.
Co?
Ej, y, mam pytanie.
Jakie?
Y, gdzie mogę sobie ten system zaktualizować?
A to chodźcie. Ja tam aktualizuję najczęściej moje y, cztery nogi.
Ale ty... <laughs> No tak, kurka. Bo ja jestem ogólnie, nie wiem czy babcia wiesz, ale jestem najmłodszy z nich wszystkich.
Bo ja się nogami odpycham, wiecie? Bo mi się rozładował. Oj. Y, pomóżcie mi.
Ym.
Pomóżcie mi.
Okej, wstawaj! Ech. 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 Ciężkie trochę.
Po, pomóżcie mi.
Czekajcie, może nie podłączę ładowarkę.
Pomóżcie mi, pomóżcie.
Um.
Pomóżcie mi.
Ej, gdzie się jej podłącza ładowarkę?
Cholera.
Gdzie się jej podłącza ładowarkę?
Ja nie wiem. No, no tam z tyłu, tam, o, tu, tu, tu.
Tam. O. Nie! E, trafiłem!
Nie, pod fotel, nie tam, tam jest do słuchawek.
<laughs> A, tutaj, okej, cyk. I teraz?
Dobra.
Ja mam system jest
Teraz mamy gdzieś tutaj
No.
wodoodporny.
kontakt? Mam gdzieś tu toń.
Bo nie, nie miałem informacji.
No podłączyłem przecież do kontaktu.
A, to ja muszę tak.
Czekaj, czekaj, podręczny. O, mam. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Ej, kontakt.
Babka, stój w miejscu, bo cię potnę. Czy to dodaje ktoś?
O Boże. Y, dobra.
A czekaj, sprawdzę mi czy... O, cholera.
Weźcie mnie tu, podnieście.
Nie zdążę dojść do ładowarki nawet.
Podnieście mnie. E, o, o, o.
Już, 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 no, o.
Wstałem. A. Ktoś nas podgląda.
Mm.
O tam.
Za mało.
Jestem w T V. Rodzinka, jesteśmy w telewizji.
Za mało baterii.
Ja cię zaraz załaduję tutaj. A.
Nie, ja mogę go doładować, ja mogę go doładować.
O, ja go załaduję tutaj. A. A. A.
System connected. Press
Nie, nie, ja go doładuję, ja go doładuję.
Nie, ja już go załaduję tutaj.
A żeby nie się tam. Jezus Maria, coś stało.
Boże. Zostaw go.
Ej, patrzcie ludzie!
Kabel. Kabel. A, podłączony.
Jesteśmy w T V, patrzcie! W telewizji jesteśmy.
Co się stało?
W telewizji jesteśmy.
Czekaj. Skanuję ten obiekt.
Nagrywanie już jest?
A to jest kamera jakaś. To pewnie ten.
Kamera inteligencji pytań.
Ten taki Shuringan.
Inteligencja piąta została zeskanowana.
To był ten taki Shuringan pewnie, co nas podgląda tutaj. A ten śmie.
Ciekawe dlaczego kamera nie została połączona z innym urządzeniem w obrębie
A co jest? Co to jest?
Widziałem, widziałam, jak on wrzucił odcinek, kurde, z, y, y, z Skibidi Toilet i się zamknął w piwnicy.
z piętnastu kilometrów.
A ja mogę to zjeść? To wygląda jak coś jest.
Co to za ściana jakaś?
O cholera. Zawsze.
Co ją tu stawił?
E, co jest?
Ja wszystko widzę.
Ty, czekaj. <laughs>
Ej.
Drugi pokój zobacz.
Dobra, ja, ja idę do kuchni.
Ej.
La la la. A zobaczmy, co oni tam robią. Musimy tylko tutaj wejść i włączyć kamerę. Hmm. Co jest? Dlaczego ja jestem? Aha, bo ja za daleko jestem. Czekajcie. Ja muszę iść do mojego pokoju. Nie gadaj, że oni tak to zrobili. O nie! Angelika, nie zrywaj z nim.
Aktywowanie systemu Windows.
Zobaczmy, co robią te dzieci.
Starting.
Nie! Angelika, nie zrywaj z nim. Tylko nie to. Nie. Oni zerwali naprawdę. Ależ. Cholera jasna.
Activated.
Jest.
Gotowe. Nie, szybko. Teraz. Ten pomagał mi system akurat.
Ale co się tam na dole dzieje?
Cholera jasna, zerwali.
Kogoś widziałem perspektywę w ogóle.
Nie, Angelika, nie zrywaj z nim. Nie zrywaj. Ja... Nie, nie. Tak nie może być. Nie, no ja mam dosyć. Co się dzieje, dzieci?
Jezus. Nikt nie wykrywa ciebie jako normalną osobę.
Co się dzieje?
O.
Jako kogo? No mam jakiegoś tam N, N do...
Jaką zbugowaną, zbugowaną postać. Nie wiem, co się ze mną stało. Nie pokryzę, Boże, mego pomyślnie.
Ja oglądam trudne sprawy u mnie w pokoju. Teraz idę się wykąpać.
Dobra, ale jesteśmy do piwnicy, bracia.
Ja idę zrobić metamorfeza.
Daj, daj, daj.
Już.
O, wyme wymetamorfozowałam się. Teraz mogę iść na spotkanie z Grażynką. Dzieci.
Dzieci.
Szybko uciekajcie, uciekajcie.
Ja to włączyłem telewizję.
Chodźcie, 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 chodźcie.
Nie ma.
Co ty robisz?
No telewizor mam. Tak się sprawdza, czy działa.
Nie macie klucza.
Błąd systemu.
Ten nowy system jest super.
Dzieci? Dzieci, ja wychodzę na spotkanie z Grażynką y, i zaraz będę wracać.
Dobrze.
Za chwilę wrócę z zakupami. Biorę tego Aston Martina, co żeście przyprowadzili.
Dobra, chłopaki, teraz chyba możemy otworzyć piwnicę.
Klucze, klucze, klucze.
Lecimy do babki do pokoju po klucz.
Wuuu. Co oni teraz tam robią?
O, ci, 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 ja wiem, gdzie jest ten klucz. Tu. Mam klucz.
Tym się...
Dobra, chodź, otwieramy piwnicę. Zobaczymy, co tam jest.
Okej, wywaliło mi system. Zeskanowanie.
Ja nie wiem, jak go użyć.
Daj, ja spróbuję. Daj. O, otwarte. Otwarte.
O. Nie praktycznie. Ja, ja, ja,
Dzieci, wróciłam. A, otwórzcie się garażu.
Cicho, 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 bądźcie.
Mm-hmm. Dzieci, o Boże, kino otwarte, ja nie wiem. Dobra, może zejdę do piwnicy. Weronisia,
Dzień dobry.
co ty robisz?
Latam.
Co ty robisz w piwnicy?
Mój system, mój system działa.
Babcia, to nie tak jak myślisz.
Co wy robicie w mojej piwnicy?
Ja wcale ich nie namówiłem na to.
Ja nauczyłem się latać. System fajnie działa.
Co wy robicie w tej piwnicy?
Babcia, to ja ich na to namówiłem, to przeze mnie.
Sio do pok... Już do pokoju wy... Do... Za mną, za mną.
Lecimy.
Macie karę. Za mną wszyscy. Macie karę. Kara musi być.
A, a pomocy ja lewituję. Pomoc.
Hmm.
Chłopaki, pomóżcie! Mam mało baterii już, no pomóżcie mi.
Cicho tam bądź.
Oj. Ale wiesz, że zostawiałaś mnie tutaj z piłą, piłą łańcuchową, tak?
Ale ona nie działa już od pięciu tysięcy lat.
No racja, zardzewiała jakaś.
Ja cię będę pilnować.
Wierzę, że mi pomogą.
Oni nawet nie wykombinują takiego planu, żeby mnie obejść.
No tutaj, a jedynie to, to, to tam.
Wiesz, co się zdziwisz. Oni są mądrzejsi niż ty, to są roboty. Tylko otwórz, błagam.
Nie.
Mam mało baterii.
No i co? To za to, że byliście...
Chociaż daj mi ładowarkę.
Nie, bo byliście w piwnicy.
Ale wiesz, że po parunastu minutach, jak się nie podładuje, to
Nie, nie chodzi ja
Wiem, umrzesz.
no, jestem kaput.
Umrzesz.
Jego tu nie ma, ja, ja go nie słyszę teraz.
Niech oni żałują tego, co zrobili.
Ale ja go tutaj słyszę, ja go tutaj słyszę, ja go tutaj słyszę.
No, tak, nie, to, to ja, ja pomieszczenie.
Nie...
Eee,
Tak było, to
Zamknij się.
to, to, to.
jak zaraz wbiegnę te drzwi, to się otworzą.
Nie otworzysz ich, one są...
Dwa. Jeden. Ała! Racja, nie otworzą.
O, witajcie, witajcie. To co, wy też byście chcieli? Złapię cię zaraz. Hmm.
Spróbuj.
Przebij za drzwi.
Wychodź, bracie, wychodź, wychodź, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
A, nie! Wypuśćcie mnie stąd.
Masz klucze do tego domu?
Y, witamy jeszcze tutaj, witamy jeszcze tutaj zza kulisów.
O co teraz chodzi?
Y, była to oczywiście pierwsza część, gdy babka y, y, zaadoptowała trzech protogonów y, i próbowała ich y, y, zamknąć w szopie.
Witam, witam.
Y, jeśli jesteście ciekawi, jak dal, dalsze losy potoczą się od babki, to y, zasubskrybujcie z, z dzwoneczkiem i zostawcie łapkę w górę.
I łapkujcie!
Y,
Łapkujcie odcinek, to będę się... Ja się też staram! Jak ktoś mnie pamięta, to będzie wiedział mój głos.
ud- udostęp, udostępnijcie komuś.
Tak, a teraz tak, ym, chcia... Babka, teraz ja.
No mów, mów.
No. Y, chciałem też powiedzieć, że jestem tutaj nowy, pewnie nikt mnie nie zna. No i ogólnie chciałem się mm, przywitać i grałem ym, ym, tutaj rolę najmłodszego.
No ja na starszego aktualnie. Chyba, że ktoś był na starszy ode mnie.
Nie, ja mam trzynaście.
No to, to już były, to już było moje pięć minut.
To, to, tak, ty byłem na starszy, okej.
A. A tutaj zza kulisów jam jest babka, czyli Gregory.
Czyli Gregory, Futrzak, czyli ja, Julian. Jak mnie pamiętasz, jak to pamiętacie z tego odcinka? A mnie budzik dzwoni.
Z tamtego odcinka z Funny Moments, no.
Słuchajcie, jak... No właśnie, informuję, tamtym byłem furasem, więc zapraszam tak samo do, do tego kanału. Naszego kanału oglądacie ten funny moment i tak samo oryginał, więc zapraszam do oglądania w ogóle tamtych filmów i łapkujcie to w ogóle.
Następny...
Bo ja chcę, chcę zrobić dalszą część tego.
Uwaga! Uwaga, i jeszcze następny y, funny moment będzie za takie y, kilka <laughs> odcinków, y, ponie, gdyż ponieważ y, funny moment za kilka odcinków,
Protogenów. Jak się postaramy.
Tak.
ponieważ w tym odcinku było za mało takich y, śmiesznych akcji, żeby to był chyba z, z tego cały odcinek funny moment.
Chcemy... Daj, mogę powiedzieć?
Tak.
Mogę powiedzieć?
Tak.
Słuchajcie, złączymy, jak się uda najwięcej odcinków zmontować i kilka najlepszych scen zrobimy. To tych z pięciu albo dziesięciu odcinków po prostu zrobimy całość.
Wszystkie...
Funny moment, jak się nam postaramy. Więc łapkujcie w ogóle to.
Jep.
Prosimy. Bo to pat patogeny są, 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 są dokładniej.
Tak. Udostępniajcie, łapkujcie dla zasięgu. Y I ogólnie jest jeszcze jedno ogłoszenie ważne. Y jeśli chcielibyście y, zagrać z nami w, w jednym z odcinków, y, to odezwijcie się na Discordzie, którego macie podane w opisie. Y, dziękuję wam za y, oglądanko.
E, tak, i jeszcze, je, jeszcze parę słów ode mnie. Mnie najłatwiej można znaleźć, jakby ktoś się mną interesował, to mnie najłatwiej można znaleźć na mapie, na VRChacie, na Polandzie po prostu.
No. I tak zwany serwer Poland V R Chata.
Tak, e, no więc
Poland też będziecie mieli podlinkowane.
I tak samo tam ją można spotkać.
drodzy widzowie, wpadajcie, rozmawiajcie, ja chętnie z wami porozmawiam.
Też, też do, to do zobaczenia.
A ja, ja też jestem nowy.
No.
Słuchaj, dwóch nowych
Macie.
Szybko się
jest i ja...
Tak.
odzywasz.
Macie, ja, ja i ten Robark i ja nagrywać poprzedni odcinek, a tutaj są dwóch, dwóch nowych dokładniej. Naszych ekipowiczów, więc
No.
O właśnie nagrywa...
tym więcej ekipowiczów na nagrywkach, tym lepiej. Bo chcemy naj, najlepszy odcinek zrobić.
Nagrywaliśmy właśnie ten odcinek.
No właśnie.
Dobra.
Ja tam cię widzę, co ty robisz.
Ja wam... Ja już mogę wam dziękować za oglądanie. Do zobaczenia najprawdopodobniej do jutra.
Mam nadzieję, że prawa autorskie za to nie pójdą.
Nie, w grach nie ma praw autorskich.
Nie ma jeszcze praw autorskich. No chyba.
Dziękuję, do zobaczenia.
No to nelo! Tak?
Pa.
Narazka.
Uuu.